Apostoł Paweł w drugim liście do Koryntian, w drugim rozdziale, powiedział, że pisał do nich z głębi serca, pośród wielu łez, nie aby ich zasmucić, lecz aby poznali nader obfitą miłość, jaką żywił do nich. I Biblia to wciąż Boże Słowo skierowane do nas z głębi Jego serca i posłuchaj dziś tych słów. I mówił, tak jest z Królestwem Bożym jak z nasieniem, które człowiek rzuca w ziemię, a czy on śpi, czy wstaje w nocy. I we dnie nasienie kiełkuje i wzrasta, on zaś nie wie jak, bo ziemia sama z siebie wydaje owoc, najpierw trawę, potem kłos, potem pełne zboże w kłosie, a gdy owoc dojrzeje, wnet się zapuszcza sierp, bo nadeszło żniwo. Czy widziałeś kiedyś pole, którym się Bóg zajmuje? No, pozostaje ono zachwaszczone, bo On żadnego nie uprawia. Z Królestwem Bożym Jezus powiedział, które już jest w nas i nazwał nas rolą Bożą, jest jak z nasieniem, które człowiek sieje w glebę własnego serca. No, przy tym ziarnem jest Boże Słowo i każde ziarno wydaje plon według swojego rodzaju, ale wtedy, kiedy zostało zasiane. Tak więc, gdy potrzebujesz uzdrowienia, siej w siebie wersety słowa, czyli ziarno uzdrowienia. Kiedy potrzebujesz pokoju dla umysłu, wkładaj w siebie fragmenty słowa, które mówią o Bożym pokoju. No, kiedy potrzebujesz zaopatrzenia, siej w siebie to, co Biblia mówi o zaopatrzeniu. Zaopatrzeniu w naszym odkupieniu, w prawie siania i zbierania. No, Biblia mówi, że jeden człowiek sieje, inny człowiek podlewa i na końcu Bóg daje wzrost. Więc czyń to, co masz robić i bądź pewien, że Pan zrobi to, co należy do Niego i chce, abyś o tym pamiętał w tym tygodniu.